Dobrze, już? Ale powiedz kiedy. Cześć, jestem Ania i pracuję w dziale jakości Credin Polska. Każdy z nas zna powiedzenie: w zespole tkwi siła. W dziale jakości, takim jak nasz, nabiera to zupełnie nowego znaczenia. Współpracujemy z wieloma obszarami i tylko dzięki wspólnemu działaniu jesteśmy w stanie rozwiązać każdy problem i każdą przeciwność losu. Swoją przygodę w Credin Polska zaczęłam w 2011 roku jako specjalista do spraw jakości. Moja chęć ciągłego doskonalenia się została doceniona i objęłam funkcję eksperta do spraw prawa żywnościowego. Moja przygoda tutaj i rozwój trwają nadal. Aktualnie jestem menadżerem do spraw jakości i zrównoważonego rozwoju. Za co cenię sobie pracę w Credin Polska? Za to, że daje mi poczucie stabilizacji, tak ważnej w dzisiejszych czasach, a jednocześnie daje też możliwość realizowania się w codziennie nowych wyzwaniach.